No i powiem wam, widzowie, że ładnie, elegancko łóżko pościeliłem, ubrałem się, no i czas iść do roboty. Tak jest, zarobić trzeba na to życie, na jedzenie i na wszystko, także nic, nie marnujmy czasu, pokażę wam dzisiaj mój dzień z pracy normalnie. Także możecie zostawić łapeczkę do góry, jeżeli lubicie jeść w McDonaldzie, to słuchajcie, ja tam jedzenie przygotowuję, a wy możecie zostawiać łapeczki do góry, chociaż tyle mi dostanę, nie dość, że wypłatę dostaję, to jeszcze łapeczki od was dostanę, ale super, bym się cieszył. Dobra, no to wychodzimy i idziemy do roboty. Ej, chwila, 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 co jest grane? Ej, chatę ktoś podstawił pod moją chatą? Nie, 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 niemożliwe. Jeszcze szmaragdowo-diamentowo-złotą. Ej, i jest jakiś gościu, zobaczcie, jaką furę ma i jak on wygląda. Jeszcze kasą się rozrzuca. No nie, to jest jakiś milioner. Zobaczcie, jak on ma auto. Ja, i pojechał gdzieś. Wow, normalnie 4 rury wydechowe, jakie szybkie auto. Skąd on ma na to wszystko pieniądze? Jak to przed moim domem się wybudować? Teraz ja wioski nie będę widział. Ej, ale że ja z góry tego nie widziałem? Nie, no niemożliwe. Idę i to sprawdzę. Idę i to sprawdzę. No byłem przecież tu u góry, ubierałem się i rzeczywiście, zobaczcie, jaka wielka chata. Zasłonił mi całą wioskę. Mój cały widok na całą wioskę jest zasłonięty przez jego dom. No nie, nie wytrzymam. To ja tu ciężko pracuję, idę do McDonalda pracować, a on się kasą rozrzuca normalnie. Wybudował sobie jakiś dom. Widzieliście, jaki on młody był? No to przecież niemożliwe jest, żeby on miał tyle kasy. Ej, nie no, wkurzony jestem. Tam też coś się wybudowało, coś białego. Ej, nie no, idę zobaczyć, co to jest, ale zanim tam dojdę, widzowie, to jeszcze nie zapomnijcie zostawić subskrybera. Ja się rozbiorę. Jednak do roboty nie idę. Słuchajcie, rozbieramy się. Wy nie zapomnijcie zostawić subskrybera i ogólnie to wyścig możemy zrobić do tamtego białego domku, który widzieliście z daleka. Jeszcze nie wiem, co to jest, także podbiegnę tam, a wy zostawcie subskrypcję. Na 3, 2, 1, ścigamy się, kto będzie szybszy? Wy naciskający subskrypcję, czy ja dobiegający? Szybko, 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 lecimy, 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 lecimy i jestem, jestem, widzę biały domek, dobra, a co to jest? Wow, ej, to jest bank! Ale tu nigdy w życiu banku nie było u mnie w wiosce. Jak to jest? I jeszcze policjant tego pilnuje? No nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. To pewnie tego milionera. No nie, dlaczego? On ma tyle kasy, a ja nie mam nic, muszę w maku pracować. Dobra, wiecie co? Mam pomysła, mam pomysła. Wkradnę się do jego banku i go okradnę. Będę miał pieniądze, tak jest. Dobra, mamy tutaj kilofik w domu, idziemy po kilof, zajdziemy od tyłu i od tyłu do tego banku wejdziemy. Także idziemy tutaj, weźmy sobie ze skrzyneczki kilof, tak jest. Mam kamienny kilof, dobra, biorę kilofik. No i idę normalnie za ten budynek cały, za ten jego bank. Zobaczymy w ogóle, jak ten budynek jego od tyłu wygląda. Powiem wam, że chatę to on ma całkiem zacną. Ile książek w tych skrzynkach, to na pewno trzyma kasę, diamenty, szmaragdy i złoto. Ale dobra, ja do niego na chatę nie będę wchodził. Idę, wezmę mu z banku trochę pieniędzy. Mi będzie potrzebne, ja rozdam na wiosce, tak jest, idziemy dookoła, tutaj przeskoczmy tą studnię.
I zobaczcie, o widzicie, jestem za bankiem i będę to rozbijał. Wkradniemy się do niego do banku, rozbijamy to, rozbijamy. Ej, ale co to jest za blok, że on się rozbić nie chce? Co jest grane? Nie mogę rozbić bloku, ej, to jest niemożliwe. Ej, dzień dobry, przepraszam, przepraszam, ja nie chciałem, nie, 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 panie policjancie. Ej, dwóch policjantów tu pilnuje, co jest grane? No nie, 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 dobra, uciekamy do domku, żeby on mi nic nie zrobił, słuchajcie. Nie, to nie dla mnie, ja idę na wioskę, może zapytam się jakichś villagerów, ej, o może oni by mi pomogli, może oni mają jakiś kilof, gdzie rozwalę po prostu ten bank, chociaż ja tam nie wejdę, skoro to dwóch policjantów pilnuje, jeden od tyłu, jeden od przodu, no to ja tam nie mam możliwości wejścia. No nie, no co to się narobiło? Dlaczego u mnie we wiosce są takie domy, a ja mam jakiś zwykły z drewna i z jakiegoś bruku, nic poza tym. Dobra, idziemy do jakiegoś sąsiada. Ej, chwila, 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 co tu jest? Pomocy 10 plus 24 równa się... Ej, jakiś miecz laserowy, co jest grane, jak on wygląda? Dzień dobry, dziadek, co jest grane? Ej, o co w tym chodzi? Jak ci pomogę, to wygram jakiś miecz laserowy? Czy to prawda? Tak? O, wow. No dobra, no to wiesz co? No to mogę ci pomóc. 10 plus 24, ile to się może równać? Mamy dwie odpowiedzi, 34 i 36. Tylko że ja dobry z matematyki nie jestem. Chyba że wy, widzowie, mi podpowiecie, co? Pomoglibyście mi? Proszę bardzo, pomóżcie mi. Ja bym chciał taki mieczyk laserowy. Może nim wejdę normalnie do środka tego bunkru. Może on rozwali te bloki. Dobra, to by było superowe. Słuchajcie, więc mi pomóżcie. 10 plus 24, ja myślę, że się równa 34. A jak wy myślicie, możecie dać znać w komentarzu, a ja naciskam to i ej, chyba dobra odpowiedź, zaświeciło się. Dziadek, dobrze odpowiedziałem, zaświeciło się. Dawaj mieczyk, masz ten laserowy mieczyk? Dawaj, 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 ja go potrzebuję. Tak jest, wyrzucił mi. Wow, jakiś czerwony. Ej, elegancko. Dobra, dziękuję, dziękuję, proszę pana. Ja już będę szedł do domku. Słuchajcie, za dnia nie będziemy się wkradać do jego banku ani do jego domu. Pójdziemy i poczekamy na noc. Tak jest, poczekamy na noc, normalnie prześpimy się i nocą zaczniemy działać. Spróbujemy wkraść się do tego banku i zobaczymy, czy mi wyjdzie, czy ten mieczyk jest w stanie zrobić normalnie z tej bramy jakąś dziurę albo coś takiego. Za chwileczkę się przekonamy, znaczy nocą się przekonamy, a teraz idziemy spać. Musimy się wyspać, żeby być przygotowany normalnie na wieczór. Także idziemy spać, dobranoc, widzowie. O, budzik mnie budzi, co jest grane, ale jak nawala? Budzik, uspokój się, już wstałem, już wstałem. Dobra, ej widzowie, jest 5 rano, tak jest. To jest noc, to znaczy, że jest noc, jest jeszcze ciemno, elegancko, tak jest, wschód słońca w sumie już jest. Dobra, wiecie co zrobimy? Zrobimy coś takiego, że pójdziemy tam, ciekawe czy ten policjant stoi na warcie i wypróbujemy ten mieczyk. Zobaczymy, jak on jest dobry, to jest jakiś laserowy, powinien być dobry. Zobaczymy, czy mi się uda rozwalić te drzwi metalowe, także chodźmy tutaj, wychodzimy z chaty, musimy być bardzo cicho, żeby mnie nikt nie usłyszał. Ciekawe, czy ten milioner śpi, czy nie śpi, pewnie śpi.
Dobra, weźmy mieczyk w dłoń, podchodzimy, podchodzimy powoli. O, ej, villager ten, znaczy się, policjant akurat śpi. Tak jest, to jest dobry moment, to jest dobry moment. Wchodzimy, podchodzimy, spróbujmy te drzwi rozwalić, podejdźmy jak najbliżej. Zobaczcie, policjant śpi sobie, drzemie. Ha, nie mogę być głośno. Dobra, i spróbujmy teraz rozwalić na 3, 2, 1 i BUM! Rozwalamy, rozwalamy i tak, tak jest, udało się. Ej, super, mamy sejfy. A w sejfach jest kasa, bierzemy kasę, bierzemy kasę. Jesteśmy bogaci, jesteśmy bogaci, bierzemy pełno kasy, pełno kasy, pełno kasy, wyciągamy wszystko z tych sejfów, elegancko, dobra, będę miał całość, jaki ja będę bogaty, o panie. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy i teraz tutaj jeszcze bierzemy, no i super, mamy cały ekwipuneczek, teraz wychodzimy, o nie, tu jest policjant! Dobra, muszę go zaatakować, a masz lasera, a masz, ej! Wow, rozwaliłem go na chyta, na strzała, odpadł ten policjant. <laughs> Ej, mamy, obrabowaliśmy cały bank. Dobra, to teraz szybko uciekamy na chatę. Mamy cały ekwipunek kasiory, my jesteśmy naprawdę bogaci. Okej, no to wiecie co? Ja wam przygotuję niespodziankę. Ja teraz nie będę spał, bo się wyspałem. I słuchajcie, idę tą kasę trochę rozwalić. Zmienię sobie domek, zmienię swoje życie. Będę bogaty, będę naprawdę bogaty. Na razie sobie podkładam to. Także widzowie, widzimy się za dosłownie, dla was to będzie sekunda. Na moje pstryknięcie już się widzimy. 3, 2, 1 i spójrzcie, odmieniło mi się życie, pracowałem całą noc. Zobaczcie, jak ja teraz wyglądam. Ja już nie potrzebuję pracy ani chodzenia do żadnego McDonaldu. Żaden tutaj wieśniak nie będzie ode mnie bogatszy. Teraz to ja mam furę, a nie on. On ma jakąś słabą. <laughs> Ha, idzie ten milioner bogacz. I co, milionerze? Mam kasy więcej od ciebie. Zobacz, zobacz, masz, o masz tu $2 se weź se je, biedaku, idź se coś kupić, tak jest. Dobra, wziął sobie kasiorę i sobie poszedł. O, jego nowe auto, musiał chyba sprzedać tamto. <laughs> Hahaha, bardzo dobrze ci tak. Zobaczcie na moją chatę, jak ona wygląda i jaką ja mam furę. Tutaj stoi taki Porszak sobie, ej, nie na pasażera, na kierowcę, na kierowcę. O, tak to w środku wygląda, możemy jechać, możemy wszystko, ale teraz jeździć nie będę. Jak wam się podoba moja nowa fura, mój nowy dom, cały szmaragdowo-złoty, aj, jest 100 razy lepszy niż to. To jest jakieś słabe, to jest moja fura. Dobra, wiecie co, widzowie? Idę spać normalnie po całej nocy. Ja już jestem zmęczony po całym dniu, słuchajcie. Narobiłem się, tutaj budowlańcom musiałem zapłacić za robotę, oni mi tu wszystko pozmieniali. No to teraz idę spać. Dobranoc. O, ale ja miałem dziwny sen. Ej, widzowie, wydawało mi się, że normalnie przed moim domem wybudował się jakiś milioner i wtedy, że ja mu ukradłem bank i zamieniłem swój domek. Nie wiem, naprawdę dziwne sny ostatnio mam. Ja już nie chcę więcej śnić, za długo śpię ogólnie. 10 godzin dzisiaj spałem, zazwyczaj śpię po 6, a teraz 10 godzin i dziwne sny mi się zrobiły. Dobra, idę na wioskę, idę się przejść trochę, orzeźwieć normalnie.
Co za sny. Normalnie wyglądało mi to jak prawdziwe. Tutaj stał taki wielki domek diamentowo-złoto, szmaragdowy. Może to dziwnie brzmi teraz z moich ust, widzowie, ale tak było naprawdę. Ej, chwila, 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 ale tam coś jest. Ej, czyżby to był bank jakiś? Ale w moim śnie był tutaj bank i tutaj jakaś chata była. Dobra, mało ważne, jest rzeczywiście, tak jak w moim śnie. Ej, i tutaj jest jakaś tabliczka. Obrabuj bank, zdobądź cash. Wow, ej, tu można zarobić i bogaty villager. A, to chyba jest jego bank i on specjalnie chce zobaczyć, czy jego bank jest do rozwalenia. No dobra, villagerze, słuchaj, jak ja wejdę tam, to kasa moja, tak? Dobra, nie ma problemu. No to słuchajcie, ja mam pomysła. W moim śnie było coś takiego, że ja próbowałem kilofem, a teraz nie będę taki naiwny, nie będę brał kilofa, ja od razu po grubą artylerię zadzwonię. Tak jest, widzowie, mam telefon, będę dzwonił, zadzwonię po wojsko. Niech tutaj przyjedzie z jakąś bronią i niech rozwali tamto. Także dzwonimy. Tyk, tyk, tyk. Jest połączenie, jest połączenie. O, ktoś odebrał. Halo, halo, dzień dobry, witam. Ja bym poprosił jakiegoś wojskowego na ulicę Sepkową 44. Tak jest w Minecrafcie dokładnie. Proszę przyjechać i rozwalić mi jeden save. Zapłacę, tak? Dobra, dzięki bardzo, do usłyszenia, no. Słuchajcie, wojskowy powiedział mi, że bez problemu za chwileczkę powinien się tutaj zjawić, a więc wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy, wychodzimy i idziemy na tą ulicę, co mu podałem pod ten numer domu. Niech tutaj przyjedzie, no, przyjedzie, czy tam przyjdzie, obojętnie, i niech spluwą nawala w to. Myślę, że rozwali się i normalnie będzie wejście. Wezmę sobie stamtąd kasiorę. Ten villager uśmiechnięty, pewnie kasy ma dosyć dużo, bo jest cały na złoto. No dobra, czekamy na wojskowego. Ej, idzie, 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 idzie. Halo, dzień dobry, dzień dobry, ja pana zamawiałem, proszę no, rozwalić mi te drzwi, proszę mi je rozwalić, proszę wyciągnąć jakąś broń i w to postrzelać, dobra? Ja zapłacę panu, zapłacę bezproblemowo. Zobaczcie, on się przygotowuje. O, wziął jaką, jo, ej, dobra, zobaczcie, jaką będzie tym nawalał. Proszę nawalać drzwi, ja się odsunę, tak jest, tak, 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 nic się nie odbije, no, no, no. Zobaczcie, nawala, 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 jest, drzwi się rozwalają, dawaj, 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 dawaj. Jedziesz, jedziesz z tym, elegancko, ale nawala mocno, jo, drzwi się zaraz rozwalą, albo się nie rozwalą. Ej, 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 panie wojskowy, co jest grane? Dlaczego te drzwi się nie rozwalają? Tylko strzały zostały. Przecież to nic nie robi. Ej, panie, potrzebujemy czegoś grubszego. Masz pan może czołg? Masz pan czołg? Ej, kiwa, że tak! Dobra, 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 to jest ekstra pomysł. Idziemy za wojskowym, przyjedziemy tu czołgiem i to rozwalimy. <laughs> Haha, dobra, skoro taką bronią się nie da, kilofem myślę, że też się nie da, no to weźmiemy czołg. Gruba artyleria wjeżdża, słuchajcie, idę za panem wojskowym. O, nawet w mojej wiosce jest wojsko, o tym nie wiedziałem. No dobra, no to idziemy. Jest garaż, tam może czołga trzymają. Okej, okej, no, no, otwiera, otwiera.
I rzeczywiście, ej, jest czołg, jaki wielki, ogromny, on wsiadł, będzie jechał i będzie tym celował. Dobra, panie, panie, ja mam jeszcze jedno pytanie, jak pan dojedziesz tam, to będę mógł strzelić z tego, proszę, proszę, proszę. Dawaj pan, dawaj, ja na razie będę szedł, bo chyba wsiąść nie mogę, albo mogę, czy to jest jednoosobowe? To jest chyba jednoosobowe, on tu jeszcze nawala, co jest grane, panie, panie, nie nawalaj pan jeszcze tym, ja chcę tu wsiąść, ale nie idzie, dobra, odejdę od tego czołgu, bo mnie jeszcze przejedzie, niech tutaj idzie, jedzie, jedzie za mną, wow, tą lufą celuje, nie we mnie, panie, tam w tamtą stronę, tylko ja chcę strzelać, pan do drzwi pan dojedź, ja będę strzelał, zobaczymy, co to zrobi, także dawaj, dawaj, dawaj tutaj, no, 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 elegancko, dobra. No, stanie pan, stanie pan, stanie pan, dobra, ja teraz wsiadam, tak jest, dobra, wojskowy wysiadł, ja teraz wsiadam, no wsiadaj, Sebek, o, dobra, ej, celuję całą lufą, zobaczcie, będziemy strzelać, także przygotujcie się, będę strzelał za 3, 2, 1 i strzelamy, nawalamy, bum, bum, ej, to co jest grane, lufa, bum, ej, strzeliło i co jest grane, odbiło się od tych drzwi, ta bomba się odbiła od tych drzwi, rozwaliła pode mną, co jest grane, jak to jest możliwe, że takie mocne? Panie, panie, ja mam takie pytanie, bo czołg to pana słaby jest, niestety nie dał rady, a ma pan coś grubszego, coś naprawdę nie wiem, tak? Ma pan? Pokaż pan, co pan masz, pokaż. To jest, ej, to jest tak, ja wiem, to jest mieczyk laserowy, proszę mi go dać, ja chcę rozwalić to, proszę mi go dać, tak jest, zobaczcie, daje mi elegancko, mamy ten laserowy mieczyk, a nim wszedłem w moim śnie do sejfu. Dobra, zobaczmy, czy teraz zadziała. Panie, panie, pan stań za mną, bo będę nawalał w te drzwi, także 3, 2, 1, nawalamy w te drzwi i tak zniszczyły się, udało się, ej, super, mamy bank! Nie ma kasiory, co jest grane? Co jest grane? Ten sejf jest pusty, a nie, tutaj coś trochę jest, ale mnie oszukali, te sejfy są puste, panie, panie, kasiorę mi dawaj, panie, kasiorę mi dawaj, o, wyrzuca, wyrzuca, dobra, to brakujące to on miał, a ty mały wredny szpryclu. Panie wojskowy, ja już pana nie potrzebuję, panie, oddaję panu mieczyk, no i działka dla pana, tutaj proszę, o kasiorka, trzymaj pan, trzymaj, to dla pana, śmiało zabierać. No a my daliśmy radę, weszliśmy dzięki mieczowi temu laserowemu. Powiem wam, że super, takiego miecza jeszcze nigdy nie widziałem, udało nam się, mamy pełno kasy, możemy ją pozbierać. Powiem wam, że miałem dziwny sen na początku, ale później on się spełnił. Villager mi tyle kasy wyrzuca, dziękuję panie, idę zanieść sobie to do domku i zaraz przyjdę po drugą turę. A wy widzowie też możecie iść na mój drugi kanał na YouTubie, Sebek X się nazywa. Serdecznie was zapraszam, jak i na mojego Instagrama, tam dodaję Instastory z prawdziwego życia, więc jeżeli chcecie zobaczyć, co robię w prawdziwym życiu, to wbijajcie, wszystkie linki macie w opisie, a ja idę odkładać kasiorę i idę znowu tam z powrotem, bo tam jeszcze zostawiłem. Na razie wszystko muszę odłożyć, także na razie, cześć, do jutra, hej!